Everything is cool when we're part of a team. Everything is awesome when you're living your dream.
Always use a turn signal.
Cześć, witajcie, tu NINJAGO Studios C F, a dziś mam wam przyjemność zaprezentować moją makietę na konkurs Pudiego Ninja. Temat makiety to była impreza Lego Tuberów i właśnie w takim klimacie starałam się zaprojektować tę budowlę. Może zacznijmy od lewej strony. Mamy tutaj parkiet, jak widzicie jest on świecący. Później na końcu odcinka pokażę wam to wszystko, jak to wszystko świeci w ciemności, bo w tym świetle niezbyt dobrze to widać. Dlatego zostańcie ze mną do końca. Z tej strony fajnymi schodkami, żeby to rzeczywiście wyglądało jak wejście na ten parkiet. Na ścianie tutaj możecie zauważyć pomarańczowego balonika, żeby to wyglądało tak, wiecie, imprezowo. Ściana jest zrobiona w odcieniach czarnego oraz szarego. Tutaj na dole mamy taki stoliczek, który celowo ustawiony jest krzywo, bo przecież na imprezie nikt nie patrzy, czy stolik z jedzeniem leży prosto. Mamy na nim także jakieś dwa małe prezenciki, które dostał nasz solenizant oraz duże pudełko z prezentem. Ponieważ miała być to impreza Lego Tuberów, ja to zastylizowałam na okazję, z której Pudi zrobił ten konkurs, czyli jego dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Mamy taki parkiecik, na którym stoją ludziki. Jest on wykończony kolorami żółtym oraz białym. Jak pozdejmujemy tutaj troszeczkę elementów z otoczenia, to możecie zauważyć, że tutaj także jest to zrobione w stylu takim disco, że ten niby parkiet jest świecący na czerwono. Tutaj dodałam jeszcze dwa study na postawienie minifigurek. Przyjrzyjcie się uważnie, w kącie stoi jeszcze malutki głośniczek, który pozwala zapełnić w tej całej sali muzykę. Słyszycie? Po prawej stronie makiety także jest parkiet. Jest tu zrobione takie fajne wejście z takich czarnych klocuszków, jak możecie zauważyć. A po bokach są te podstawki od minifigurek, co daje taki fajny efekt, że to wszystko jest gładziutkie. Na parkiecie znajduje się stanowisko D J-skie. Jak widzicie, D J coś tam kręci, a za nim są jeszcze dwie pomarańczowe lampki, dodające tutaj na pewno nieco klimatu. Z tego brzegu makiety mamy także stoliczek z jedzeniem. Mamy tutaj pizzę położoną na talerzyk oraz puszkę Coca-Coli. I każdy, kto jest na tej imprezce, może coś tutaj sobie do jedzenia lub picia złapać. Ten odcinek pewnie zauważyliście dwa najbardziej rzucające się w oczy elementy. Czyli taki oto licznik, który za chwilę Wam pokażę, oraz coś, co omówię nieco później, czyli parkiet disco. Prezentuje się ten licznik w półmroku, a tak w całkowitej ciemności. Licznik ma na celu odliczanie od pięciuset, Za chwilę to zobaczyć. pięćset, tysiąc, dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy kilka razy pokazuję, ponieważ jest to imprezka z okazji dwudziestu tysięcy subów Pudiego. Natomiast disco, jak tutaj odczepimy tą figurkę, jest zrobione w ten sposób, że jest tam włożone takie kółeczko, które kręci się kolorkami i mamy tutaj przezroczyste klocuszki. Prezentuje się ono w półmroku, a tak w całkowitej ciemności. Musicie przyznać, że jest to naprawdę bardzo imprezowy klimat. Zobaczcie, ten licznik w porównaniu z tym disco, mega. Aż na takim parkiecie chciałoby się zatańczyć. Teraz czas już przejść do ostatniego tematu tego odcinka, czyli minifigurek. Mamy tutaj trzy minifigurki, ponieważ miała to być impreza LEGO Tuberów. Te LEGO Tuberów właśnie zrobiłam. Może zacznijmy sobie od tego pana z kieliszkiem. Nie wiem, czy wygląda on podobnie, czy wydaje się Wam znajomy, ale jest to Maciek i Klocki. Ubrany w taką fikuśną trochę koszulę, eleganckie spodnie, no i przede wszystkim ten drink z wisienką. To na pewno rzuca się w oczy. Można go sobie tutaj postawić na którymś ze studów przy tym świecącym parkiecie. No i świetna zabawa z Maćkiem gwarantowana. Teraz figurka numer dwa jest to Lloyd Malina w takim letnim stylu. Koszulka bez rękawków i takie dopasowujące się spodnie. Ja tutaj akurat Lloyda umieściłam tańczącego na parkiecie, ale można go też umieścić na inne study. Mamy jeszcze Pudiego Ninja. Jest to nasz solenizant czy jubilat, więc tutaj tą minifigurkę przygotowywałam specjalnie. Pudi Ninja, jak widzicie, tutaj ma te jasne włosy, które były w minifigurce właśnie solenizanta z osiemnastej serii minifigurek. Ma także białą koszulkę z swoim awatarem. Na jego odcinkach zawsze można zauważyć koszulkę w wersji czarnej, ale ponieważ jest to bardziej okazjonalne, ja postanowiłam, że tą koszulkę dam białą. Zobaczcie, tutaj możecie zobaczyć ten awatar z bliska. Pudi ma jeszcze założone takie spodnie z dziurami. Z tyłu nie posiada nadruków, ale jego rekwizytem jest telefon, na którym oglądał jakiś film. Zobaczcie, co to jest. Ej, czy to nie jest ten film z konkursem, w którym właśnie biorę udział? Oczywiście, że to jest ten film. Dlatego Pudi na swoim YouTube'owym święcie może przypatrzyć się dokładniej tym, co udało mu się zrobić. Mam nadzieję, że moja praca się Wam spodobała. Jeśli tak, to możecie zostawić łapeczkę. Ja się już z Wami żegnam. A LEGO tuberzy w końcu zaczynają swoją imprezkę.
When you're part of a team!